Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj będę odpowiadała na Wasze pytania. Zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdziemy do pytań, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, zasubskrybujcie kanał. Takie małe rzeczy bardzo pomagają mi rozwinąć kanał. No dobra, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Przechodzimy do pierwszego pytania. Wy mi te pytania zawsze zadajecie na Instagramie i bardzo dziękuję Wam za tą aktywność, bo zawsze pojawiają się jakieś ciekawe zagadnienia. Pytań takich ciekawych było naprawdę dużo, więc myślę, że zrobimy jeszcze kolejny odcinek właśnie z odpowiedziami na Wasze pytania. No ale przejdźmy do pierwszego z nich. Jak nauczyć pieska nic nie robienia i odpoczywania na spacerach? Słuchajcie, mam wrażenie, że jeszcze jakiś czas temu była jakaś taka moda, taki trend właśnie na to, żeby uczyć psa nic nie robienia i wielu behawiorystów, wielu trenerów polecało, żeby brać psa na spacer i z nim gdzieś siadać na ławce, gdzieś po prostu się zatrzymywać, żeby ten pies potrafił usiąść, położyć się i żeby po prostu patrzył na to, co dzieje się w okolicy. Właśnie to było jako taka nauka nic nie robienia i było to bardzo, bardzo polecane. Z tym, że ja <laughs> powiem Wam, nigdy nie byłam fanką tego właśnie jakiegoś takiego trendu, bo to jakoś tak nagle dosyć się pojawiło, ponieważ dla wielu psów takie siedzenie albo leżenie w momencie, gdy dzieją się różne rzeczy dookoła, jest dosyć stresujące i jakby ja wiem, że tu chodzi o to, żeby właśnie nauczyć psa, że nic się nie dzieje i żeby się nie stresował, ale czasami opiekunowie zbyt szybko przechodzą do tego etapu, gdzie właśnie oczekują od psa, że pies będzie sobie siedział czy leżał gdzieś tam na przykład w parku miejskim. Bo słuchajcie, w momencie, kiedy pies jest w ruchu, wtedy dużo łatwiej jest mu radzić sobie z jakimiś stresującymi bodźcami. To jest dla psa takie najbardziej naturalne, takie no ruszanie się, wędrowanie, właśnie przebywanie w ruchu i to, że pies ma możliwość potruchtania, podejścia do jakiegoś krzaczka, po prostu nawet takiego zwykłego, zwykłego przemieszczania się, takie rzeczy bardzo obniżają poziom takiego napięcia u psa i właśnie od tego zawsze powinniśmy zacząć, bo to takie siedzenie i patrzenie na to, co się dzieje, albo to, że pies leży i obserwuje, co się dzieje, to jest jakby końcowy etap i bardzo często zbyt szybko się do tego przechodzi i bardzo często jest tak, że opiekunowie próbują od psa wymagać, żeby on usiadł w otoczeniu, którego stresuje. I wtedy pies właściwie no tak nie ma co ze sobą zrobić, bo jest w tej komendzie, jest w tym siadzie, czy tam czeka na kolejne smakołyki i ja to mam, wiecie, odczuwam taki zgrzyt po prostu w tym wszystkim. Według mnie na początku powinniśmy to robić z psem w ruchu i właśnie no socjalizować psa, przyzwyczajać go też do różnych bodźców, czyli tu wchodzi ta tak zwana habituacja, przyzwyczajać do różnych dźwięków, bodźców i tak dalej. Sprawić, żeby ten pies poczuł się dobrze, na przykład właśnie na osiedlu, czy w parku miejskim, czy w jakimś innym otoczeniu.
Na początku robimy to po prostu chodząc z psem, żeby właśnie ten pies był w ruchu, żeby miał możliwość odejścia, podejścia, powęszenia jakiegoś krzaczka, rozkopania jakiejś dziury, wzięcia jakiegoś patyka do pyska, cokolwiek, żeby miał po prostu cały repertuar, wiecie, możliwości, jak może zredukować takie swoje napięcie. No bo wiecie, park miejski czy osiedle, no to jest bardzo stresujące miejsce dla psa, więc właśnie na początku przyzwyczajmy psa do takiego miejsca w sposób, który jest dla psa bardziej taki naturalny, czyli właśnie no nie wymagajmy od niego, że on będzie w jakiejś jednej pozycji. Spacerujmy, chodźmy z psem i właśnie tak stopniowo, stopniowo wprowadzajmy go w coraz trudniejsze sytuacje. I dopiero w momencie, kiedy pies już naprawdę dobrze sobie radzi z tymi, wiecie, stresorami, jakieś dzieci na hulajnogach przebiegające tuż obok, właściwie przejeżdżające, z dźwiękami i tak dalej, tym wszystkim, co się dzieje powiedzmy w tym parku miejskim, to dopiero wtedy możemy właśnie, według mnie, wymagać od psa, żeby on sobie rzeczywiście usiadł, czy położył się i właśnie no, nie reagował, właśnie nic nie robił. Natomiast właśnie to jest taki ostatni etap. W momencie, kiedy my od razu bierzemy jakiegoś młodego psa czy szczeniaczka i właśnie próbujemy w trakcie spaceru usiąść z nim na 10 minut przy ławeczce, no to po pierwsze, bardzo często tu wchodzi presja, no bo pies wcale nie będzie chciał być w miejscu, bo jest zbyt wiele jakichś ciekawych rzeczy, może właśnie jakichś stresujących, więc pies może na przykład chcieć odejść kawałek, tak pies raczej będzie w ruchu, no to tu z kolei może wejść opiekun i mówić siad, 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 no usiądź. Łatwo tutaj, o wiecie, taką presję zupełnie niepotrzebnie. W momencie, kiedy psa tak stopniowo wprowadzimy w ten nasz ludzki świat, właśnie ten park miejski czy jakieś osiedle, i pies tak stopniowo się do tego przyzwyczai, ale bardziej na jego warunkach, czyli właśnie normalnie na spacerze, normalnie w ruchu, najlepiej na długiej smyczy, to potem jakby nawet nie trzeba będzie go uczyć tego nic nie robienia, bo on no już sam będzie dobrze reagował na te wszystkie rzeczy i to nie będzie już potem problem, żeby pies sobie usiadł czy położył się w miejscu. A właśnie często jest to zalecane w drugą stronę, że mamy na przykład świeżego adopciaka albo szczeniaczka i podczas spaceru mamy tam usiąść przy ławeczce, tam na ławeczce i tam czekać sobie 10 minut z psem, podać mu gryzaka czy smakołyki. Według mnie no to nie jest dobry pomysł, odwrotnie. Najpierw właśnie niech pies się przyzwyczai do danej sytuacji, do tych dźwięków i potem nawet nie trzeba będzie go jakoś tak uczyć tego odpoczywania, bo po prostu będzie czuł się bezpiecznie w tej przestrzeni i sam z siebie będzie siedział albo leżał koło Was. Wtedy bardzo możliwe, że wystarczy, że raz powiecie komendę, tak, siad albo połóż się i tyle, nie trzeba będzie, wiecie, takiej jeszcze presji wywierać na psie. Ja też teraz jak Sofii się socjalizowaliśmy i tak przyzwyczajaliśmy do różnych bodźców, nagrywałam Wam na przykład, jak trzymam ją na kolanach, siedzimy sobie przy takim małym centrum handlowym, wiecie, parking, kręcący się ludzie i tak dalej, ale na początku był długi spacer i też ona już nie bała się tych wszystkich rzeczy. Dopiero wtedy właśnie była brana na ręce i po prostu sobie siedzieliśmy i czekaliśmy, więc po prostu to nie jest tak, że to jest zupełnie zły jakby pomysł, tylko trzeba to robić z głową. Kolejne pytanie tutaj dotyczy diety barf. Czemu do barfa jest tak dużo supli? Idzie się pogubić. No i generalnie, jeżeli chodzi o takie podstawowe suplementy diety barf, to słuchajcie, ich tak naprawdę nie jest dużo, bo jeżeli pies dostaje kości, no to nie musi wcale dostawać suplementu wapnia. Tak naprawdę no, drożdże są uznawane za taki obowiązkowy suplement. Tutaj co do tego, jakby ja bym tutaj dyskutowała, ale no generalnie drożdże warto dodawać, bo one są bardzo wartościowe. Natomiast czy są takie turbo niezbędne? Tutaj, wiecie, można na ten temat dyskutować. Kolejna rzecz, no to algi. No i algi rzeczywiście trzeba podawać. Natomiast na przykład jeżeli chodzi o tran, albo jeżeli chodzi o źródło, o taki suplement kwasów tłuszczowych omega-3, to tutaj to trochę zależy, bo jeżeli w diecie psa będzie odpowiednia ilość morskich tłustych ryb, to bardzo często okazuje się, że wcale już tego ani tranu, ani takiego dodatkowego oleju kwasów tłuszczowych omega-3 podawać nie trzeba. Więc no właśnie, jeżeli ta dieta jest taka naprawdę pełna, zróżnicowana, czyli też są te ryby, są one w odpowiedniej ilości, są te mięsne kości, to tak naprawdę odchodzi nam wiele tych tak zwanych obowiązkowych suplementów i zostają te drożdże, zostają algi. I właściwie tyle. Oczywiście, jeżeli dieta psa jest taka bardziej okrojona, no to wtedy rzeczywiście okazuje się, że i ten olej omega trzeba podawać, i tran, i drożdże, i algi. No i jeżeli pies nie dostaje kości, to wtedy też ten wapń, więc wtedy się robi dużo, ale właśnie można tak tą dietę ułożyć i tak ją bilansować, że tych tak zwanych obowiązkowych suplementów robić tak naprawdę bardzo mało. Więc tutaj jest to taka kwestia względna i dużo zależy od tego, jak właściwie wygląda ta dieta psa. Kolejne pytanie, co robić, żeby pies przespał całą noc? Budzi się na siku i kupę, czy to normalne? No i tutaj słuchajcie, dużo zależy od wieku tego psa, bo w momencie, kiedy bierzemy do domu takiego malusieńkiego szczeniaczka, on jeszcze żyje takim trybem trochę odpoczywam, budzę się, trochę odpoczywam, budzę się i tak przez całą dobę, nawet w nocy. I wtedy rzeczywiście, jeżeli pies wybudzi się w nocy, właśnie taki maleńki szczeniaczek, no to bardzo możliwe, że on i będzie potrzebował zrobić siusiu i jeszcze nawet będzie potrzebował zrobić kupkę. To jakby jest, no można powiedzieć, normalne i nie jest to niczym takim, wiecie, jakąś rzeczą, która powinna Was niepokoić. Natomiast jeżeli to jest pies dorosły, jeszcze tutaj wrócę, bo te takie okresy odpoczynku i czuwania Właśnie potem pies po jakimś czasie, kiedy żyje z człowiekiem, dostosowuje ten tryb dnia, ten rytm taki dobowy do nas i potem już wcale nie jest tak, że pies też się wybudza w nocy, tylko przesypia całą noc i już wtedy nie ma tego problemu. Natomiast właśnie pytanie, czy tutaj pies opiekunki, która pisała to pytanie, jest dorosły. Bo jeżeli dorosły pies budzi nas w środku nocy, potrzebuje wyjść na dwór, to coś tutaj jest nie tak. Coś tutaj jest nie tak i warto by się zastanowić, myślę szczególnie jeżeli chodzi o pory posiłków. Nad tym bym się zastanowiła. Słuchajcie, największa aktywność żołądka jest rano, między godziną 7 a 9 i właśnie tak, żeby tak idealnie regulować ten metabolizm i w ogóle taki rytm dobowy psa, to najlepiej by było największą część dawki pokarmowej podawać psu właśnie rano, mniej więcej w tym zakresie godzin, właśnie między 7 a 9. I potem im później się robi, tym ta aktywność żołądka spada, więc pies nie powinien też, tak jak ludzie, nie powinien jeść na noc, tak? Raczej powinno się starać zmieścić tą całą dawką pokarmową z tymi wszystkimi posiłkami, przekąskami, gryzakami do tak godziny mniej więcej 18, no 19. To jest taki najlepszy czas na to spożywanie posiłków, tylko jeszcze tak zaznaczając, że najlepiej, jeżeli ta największa część dawki pokarmowej jest podawana rano, tak? I właśnie też staramy się zmieścić w tym przedziale do tej godziny mniej więcej 18, 19 i wtedy wszystko jakby gra. Wtedy wszystko się reguluje i ten żołądek też się wzmacnia bardzo często przy stosowaniu właśnie tych odpowiednich pór posiłków. Pies z czasem przestaje mieć takie problemy jak jakieś takie wymioty, które pojawiały się czasami właściwie nie wiadomo dlaczego, grymaszenie przy misce. To właśnie takie rzeczy często mają związek właśnie z osłabieniem żołądka przez złe pory posiłków. Ja o tym bardzo dużo mówię w moim kursie Naturoterapia w diecie psa, więc jeżeli interesują Was te tematy, to koniecznie zapraszam na mój kurs, znajdziecie go na mojej stronie www.psiglos.pl. No więc jeżeli właśnie tu coś jest zaburzone, czyli właśnie pies potrzebuje załatwić się w nocy, ja bym tak pierwsze co, to właśnie zastanowiła się nad porami posiłków. Bardzo możliwe, że jest to pies, jakby tutaj tak, wiecie, to są moje jakieś domysły, no bo tu mam tylko takie pytanie, nie znam tego psa, ale podejrzewam, że skoro pojawił się taki problem, to bardzo możliwe, że pies późno dostaje ostatni posiłek. I stąd właśnie jest takie zaburzenie tego rytmu takiego dobowego. Też generalnie fajnie by było zaobserwować, o której dokładnie godzinie pies się wybudza, bo to, słuchajcie, też może dać bardzo dużo informacji. I jeżeli zauważycie, że pies się wybudza na przykład zawsze o 2 albo zawsze o 4, to słuchajcie, wpiszcie sobie w Google zegar narządów według tradycyjnej medycyny chińskiej.
I zobaczcie, które narządy mają największą aktywność w tym przedziale czasowym, w którym Wasz pies się wybudza. I to może być takie, wiecie, to nie jest diagnostyka, natomiast może Was to popchnąć w taką stronę, czym warto się zainteresować, jeżeli chodzi o zdrowie psa. Jaki może narząd, jaki układ narządów potrzebuje wsparcia. Bardzo często jest tak, że psy się wybudzają koło trzeciej, albo ludzie, to też jest bardzo częste. Wtedy, słuchajcie, największą aktywność ma wątroba. No i wątroba generalnie jest bardzo obciążona aktualnie i u psów, i u ludzi. Mam wrażenie, że u psów jeszcze bardziej, no bo wiele psów je bardzo słabą żywność, tak, jakąś karmę ekstrudowaną czy puszki. Wiele psiaków dostaje co miesiąc krople albo tabletki na kleszcze, odrobaczenie, ciągle jakieś szczepionki. No i niestety to wszystko obciąża organizm i właśnie w tym wątrobę, tak, bo to wątroba odpowiada za detoksykację organizmu, więc właśnie jeżeli wątroba jest obciążona, to to może prowadzić do tego, że pies się wybudza koło tej trzeciej w nocy. I to wiecie, wcale nie chodzi o to, że nie wiem, jest jakiś nowotwór czy coś takiego, na przykład w tej wątrobie, tylko bardziej, że ten narząd tak prosi o wsparcie, prosi o pomoc. Wtedy można zastanowić się, czy nie trzeba czegoś zmienić w diecie, czy może jakieś zioła wprowadzić. No, o tym wszystkim też mówię na kursie, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam, ale tutaj Wam daję taką wskazówkę, żeby właśnie wybadać, która to jest zwykle godzina i porównać sobie to do zegara narządów. I kolejne pytanie, gdyby nie harcik, to jaka rasa? No słuchajcie, my przed wzięciem drugiego psa długo, długo się zastanawialiśmy między dwoma rasami i rozważaliśmy harcika włoskiego albo whippeta. Są to rasy bardzo do siebie zbliżone i często jest tak, że nawet na Sofii, jak wiecie, gdzieś przechodzimy na szlaku czy coś takiego, to słyszę, że przechodni mówią o whippet. I czasami też jest tak, że niektóre whippety są tak małe, że właśnie ludzie mylą je z harcikami włoskimi. To są dwie takie rasy podobne do siebie, chociaż no też są whippety, które są bardzo duże i ważą tam po 20 kilo, są mega też wysokie. Tutaj wśród whippetów jest taka duża różnorodność. Są to rasy dosyć do siebie zbliżone, ale właśnie jak rozważaliśmy, jakiego chcemy drugiego psa z Marcinem, to jednak znaczy wiedzieliśmy na pewno, że hart, właśnie, że albo harcik, albo whippet, ale w końcu stanęło na harciku, wiecie co, ze względu na wielkość. Bo trochę wcześniej byli w odwiedzinach tutaj u nas we Włoszech moi rodzice, którzy mają właśnie małego 5-kilogramowego psa i kurczę, zobaczyliśmy, że to po prostu jest mega wygodne, że nawet jeżeli gdzieś nie do końca można wejść z psem, to weźmie się tego psa na ręce i nie ma żadnego problemu. Po prostu z małym psem Tak naprawdę, no słuchajcie, można wejść wszędzie. My z Marcinem dużo podróżujemy, dużo zwiedzamy, więc właśnie no, są takie miejsca, gdzie tej Nelly nie możemy ze sobą zabrać. I to nas trochę popchnęło w stronę harcika włoskiego, że właśnie to jest taka mała rasa. I no rzeczywiście, jak już teraz harcika mamy, no to nawet jeżeli gdzieś jest tabliczka, że nie można wejść z psem, na przykład byliśmy w Apulii na jakiejś takiej wieży widokowej i właśnie było, że pies, wiecie, jest przekreślony, jest zakaz wejścia z psem, był ochroniarz i wiecie, tam się kręciłam w pobliżu, Marcin zaczął tam wchodzić, no ja nie będę wchodziła, bo w sumie jest ta tabliczka, ale był ochroniarz i wiecie, zagadał mnie, że jeżeli będę trzymała Sofii na rękach, to mogę wejść, tak? No i coś takiego na przykład z Nelą by no nie przeszło. No i generalnie jeszcze między whippetami a harcikami jest oczywiście więcej różnic niż tylko wielkość. O tym opowiadałam Wam już w odcinkach, gdy pojawiła się Sophie, w takich, wiecie, świeżo-szczeniaczkowych odcinkach, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to odsyłam do tamtych nagrań. No dobrze, kochani, myślę, że na dzisiaj starczy, ale myślę, że jeszcze zrobimy sobie kolejny taki odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania, bo jeszcze kilka takich ciekawych pytań się pojawiło. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby nic Was nie ominęło. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już jutro w kolejnym vlogmasku. Pa, pa!